Jestem na terenie dawnego cmentarza. Kolega mój z Lidzbarka, Janusz, przekazał mi takie informacje, że tutaj przy trasie Lidzbark-Brodnica znajduje się takie właśnie miejsce. Postanowiłem się zatrzymać i zobaczyć, co tutaj właściwie jest. Widać tutaj jakąś pozostałość budowlaną. Podejdę tutaj bliżej. Są tutaj jakieś inskrypcje, prawdopodobnie w języku hebrajskim. Widać rok tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty. Postaram się to rozszyfrować w późniejszym czasie. Być może to jest cmentarz żydowski. Jesteśmy blisko miejscowości Gutowo, jak również po prawo niedaleko znajduje się miejscowość Bartniczka. Tutaj, czy to jest jakiś grób, czy nie wiem. Może ochel kiedyś był. Zajdziemy z drugiej strony. Przez środek tego obiektu widzimy duże, przewrócone drzewo. To jest na pewno brzoza. Idziemy z drugiej strony. Co tutaj? Może będzie coś napisane. Podejdziemy bliżej. No tutaj to jest niewątpliwie postać Pana Jezusa z krzyżem. I widzimy tutaj nawet znicze, które ktoś tutaj zostawił. No tam coś jeszcze pisze, ale chyba już nie odczytamy. Bardzo pięknie zdobione, zdobiony ten nagrobek.
Trudno powiedzieć, co to jest. Może uda się znaleźć gdzieś to w internecie, jakiś opis tego miejsca, bo ja pierwszy raz o takim miejscu słyszałem od kolegi Janusza i pierwszy raz tutaj jestem. Nie, nie mam rozeznania wcześniejszego, co tutaj mogło być. Na mapach Google pisze, że jest to pozostałość starego cmentarza. No dokładnie trudno powiedzieć, jakiego cmentarza. Z jednej strony widzimy krzyż, a z drugiej strony inskrypcję w języku prawdopodobnie hebrajskim. Może jeszcze raz zobaczymy tutaj, co to kurczę może być. A być może do budowy tego, nie wiem, tego obiektu posłużyły jakieś tablice cmentarza żydowskiego, powiedzmy z Lidzbarka, zostały tutaj przewiezione i, i z tych tablic, z tych macew została stworzona taka właśnie budowla. Ciężko to powiedzieć. Jest to bardzo zagadkowe. Postaram się to rozszyfrować w najbliższym czasie. Jeszcze tak zerkniemy okiem na pozostałość tego terenu. Prawdopodobnie już tutaj więcej nie ma żadnych śladów materialnych po, po grobach i innych tam e, takich cmentarnych budowlach, jak Ochel czy jeszcze inne katakumby. Widać, że jesteśmy na dosyć sporej górce. Cmentarz był usytuowany na górce, jak większość kiedyś dawnych cmentarzy. Tutaj idziemy dalej w stronę już szosy do Brodnicy. Teren ten nie jest oznaczony żadną tabliczką, także nie wiadomo, co tutaj się naprawdę znajdowało czy znajduje.